Dobra książka. Od mojej zabawy w gangstera minęły 4 miesiące. Od tamtego czasu Mikołaj nie dał w ogóle o sobie znać. Zupełnie tak, jakby zapadł się pod ziemię. Dotrzymał słowa, które faktycznie było warte więcej niż najdroższe klejnoty. Pierwszy raz w moim życiu zima przeszła obok mojego nosa. Szybko, gładko i bez mrozu. Olek kończył pracę nad swoją pierwszą książką naukową. Ja desperacko szukałam pracy, ponieważ kończyły mi się pieniądze z odprawy otrzymanej od gladiatora Mirka. Ewelina z niecierpliwością czekała na rozwiązanie ciąży, ponieważ nie mogła się poruszać przez opuchliznę kostek i stóp. Moja mama zapisała się na zajęcia z tanga, a tato zaczął ją podejrzewać o romans z instruktorem. Tato, nie wygaduj bzdur. Mama nie jest zdolna do romansu. Zjadłyby ją wyrzuty sumienia. Będąc jeszcze w łóżku z tym instruktorem, zadzwoniłaby do ciebie i od razu się do wszystkiego przyznała. Zaczęłam uspokajać mojego ojca. Przecież to taka atrakcyjna kobieta. Ona potrzebuje pasji, namiętności i zainteresowania, którego ja nie mogę jej dać. Z wielkim trudem słuchałam intymnych szczegółów z życia moich rodziców, lecz nie mogłam się rozłączyć i zignorować problemów mojego taty. Wyparłam ze swojej świadomości, że rozmawiam z własnym ojcem i starałam się udawać, że udzielam rad najlepszemu kumplowi. A dlaczego nie możesz? Zabierz ją na kolację, kup kwiaty, zaproś na romantyczny spacer w pięknym miejscu. To są małe gesty, ale <laughs> znaczą bardzo dużo. To nie w tym rzecz, córeczko. Ja już nie staję na wysokości zadania. Usłyszałam to, czego najbardziej się obawiałam. Tato, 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 pamiętaj, że rozmawiasz z własną córką. Chodzi o to, że nie mam tak zwariowanych pomysłów jak ona. Nie jestem tak kreatywny i szalony. No wiesz, nie jestem młody duchem. A, o tym chciałeś porozmawiać. A ty o czym myślałaś? No właśnie o tym, bo o czym innym. To idź z nią na ten kurs. Partneruj jej. Myślałem o tym, ale czy ja się nadaję? Pewnie. Każdy może się nauczyć tańczyć. Pokażesz mamie, że podzielasz jej pasję i jesteś gotowy zrobić dla niej wiele. Dziękuję, córeczko. Niech ten Carlos zobaczy, jak wygląda prawdziwy mężczyzna tańczący tango z własną żoną. Do boju, ojciec! Zaczęłam się śmiać. Swoją drogą, czy moja mama byłaby zdolna do zdrady? Niczego nie mogłam być pewna na 100%. Siebie również nigdy nie podejrzewałabym o napaść na człowieka, szantaż i przetrzymywanie go w opuszczonych magazynach. Kochanie, jesteśmy już spóźnieni! Krzyknął Olek, próbując zapiąć spinki od mankietów.
Pokaż to. Podeszłam do niego, by choć na chwilę się uspokoił. Stresuję się tą premierą mojej książki. Na promocji będzie tak wiele osób, większość ze środowiska lekarskiego. To dla mnie olbrzymia szansa. Jesteś świetny w tym, co robisz. Wypadniesz znakomicie, jestem tego pewna. Posłałam mojemu mężczyźnie pogodny uśmiech. Ty jeszcze nie gotowa? Włożę tylko sukienkę. Makijaż i fryzurę mam już zrobioną. Okej, zamawiam więc taksówkę. Olek złapał za komórkę, a ja poszłam wbić się w małą czarną, którą zawsze powalałam wszystkich dookoła. Gdy weszłam do salonu, Olek otworzył z wrażenia usta. O, kotku, wyglądasz obłędnie, wow! Najchętniej zdarłbym z ciebie tę sukienkę. Przypominam, że jesteśmy spóźnieni. Upomniałam Olka, po czym wyszliśmy pośpiesznie z domu. Wydawnictwo, które postanowiło nawiązać współpracę z Olkiem, zadbało o każdy szczegół wydarzenia. Wzięło na swoje barki zorganizowanie eventu, który miał promować książkę Olka w kręgach medycznych, ale nie tylko. Zaproszeni zostali również najbliżsi i znajomi. Niestety Olek nie miał pełnej kontroli nad listą gości, więc wcale nie zdziwił mnie widok jego wciąż jeszcze żony. Matylda uwolniła frywolnie swoje dwa wiadra, które ledwo mieściły się w dekolcie przy ciasnej, błyszczącej sukienki. Gdy szła, miałam wrażenie, że powybija sobie nimi zęby, lecz szczególnie mnie to nie zmartwiło. Sączyła drinki jeszcze przed nieoficjalną częścią imprezy i zachowywała się nieznośnie, mówiąc wszystkim, że autorem tego medycznego dzieła jest jej mąż. Myślałam, że wydubię jej oczy albo powyrywam wszystkie kudły, lecz musiałam poskromić swoją gangsterską stronę, ponieważ nie mogłam przynieść Olkowi wstydu. After party, które zaczęło się o godzinie 23, całkowicie poruszyło mnie emocjonalnie. Obudził się we mnie demon zawziętości i niekontrolowanej zazdrości o Olka. Olku, wspaniała książka. Jesteś tak bardzo zdolny. Przeczytałam każdą stronę jednym tchem. Matylda podeszła do mnie i Olka, gdy wznosiliśmy razem toast za jego sukces. Przeczytałaś każdą stronę, naprawdę? To może wyrazisz swoje zdanie na temat niekonwencjonalnych metod leczenia, które w swojej książce porusza Olek? Chciałam załatwić jednym ciosem tę tupeciarę. Jak najbardziej się z nim zgadzam, Matylda dumnie odpowiedziała. To dziwne, bo Olek nie napisał ani słowa na ten temat. Zabierz więc swoje zabaweczki i idź psuć powietrze gdzie indziej. Nie wytrzymałam, na co Olek zakrztusił się szampanem. Zaczął kaszleć i jednocześnie się śmiać. Ja natomiast piłam jedną lampkę wina za drugą. A zwłaszcza gdy słyszałam myśli wszystkich koleżanek Olka po fachu. Olek to takie ciacho. Chętnie bym go schrupała. Ta szara mysz przy nim? Kto to jest? Jego kuzynka?
Ale dlaczego ją całuję? Niemożliwe, żeby gustował w kobietach tego typu. Fakt, może jest ładna, ale nie tak jak ja. Muszę się do niego odezwać i odnowić kontakt. Na mojego Olka miała ochotę blond lalka ze sztucznym biustem. Jak się później okazało, była anestezjologiem. Całe szczęście nie w tym szpitalu, w którym operował Olek. Kolejna laleczka po milionach zabiegów estetycznych również dodała swoje 5 groszy. Co ona włożyła na siebie? Partnerka gwiazdy wieczoru i nawet nie postarała się o kreację od jakiegoś znanego projektanta? Wstyd! Matylda zawsze godnie prezentowała się u jego boku. Znała przynajmniej najnowsze trendy. Czas więc na nową panią przy jego ramieniu. Z łatwością pogonię tego kopciucha. Wśród lekarek uchodziłam za kopciuszka i niegodną Olka. Natomiast jego koledzy po fachu chcieli wycałować moje jakże kuszące ciało po kawałeczku. Ależbym ją przebadał swoim stetoskopem. Wciąż uśmiechał się do mnie znajomy Olka ze studiów, który zrobił specjalizację z kardiologii. Kolejny natomiast, stomatolog, bardzo chętnie chciał dogłębnie sprawdzić moje uzębienie, lecz swoim językiem, a nie lusterkiem stomatologicznym. Ordynatora polubiłam już od pierwszej myśli, którą usłyszałam. Przyszła ta klacz, jego żona. Nigdy jej nie lubiłem, co za babsko. Ale to skromne dziewczę przy jego boku, no ma się chłop czym pochwalić. Dobrze, że sobie polepszył. Polepszać sobie trzeba i się tego trzymać. Jak coś jest dobre, to ja się nie zatrzymuję. Przynajmniej z kolejnym kęsem tych przepysznych krabowych kanapeczek. Z każdą myślą lekarzy popijałam coraz głębsze łyki białego wina. A w sumie raz białego, raz czerwonego, w zależności czym częstował kelner. Nigdy nie myślałam, że Olek mógłby mnie zdradzić. Ale kto wie, co dzieje się na dyżurach. Romo, Romo, poznaj, to Anita, praktykantka, która jest pod moją opieką. Zmierzyłam Anitę od góry do dołu i później jeszcze raz. Dopiłam lampkę wina i przetarłam oczy, rozmazując cały makijaż. Przed moimi oczami ukazała się lalka Barbie z nogami długimi do nieba, śnieżno-białym uśmiechem, gęstymi włosami do pasa i kocim spojrzeniem, które rozkładało na łopatki nie tylko mężczyzn, ale też kobiety. <laughs> A może i poszłabym dalej. Wszystkie żywe istoty. Nie mówiłeś, że masz praktykantkę. Mam od tygodnia. Olek zakłopotał się. Miło mi cię poznać, Romo. Olek bardzo dużo o tobie opowiadał.
To słodkie dziewczę podało mi swoją dłoń na przywitanie, a ja poczułam tylko nieskazitelnie młodą i jędrną skórę na jej ręce, wyobrażając sobie, co musi się dziać na biuście i pośladkach. I już mówi do niego na ty! Zresztą do mnie też. Doprawdy? A co na przykład? Próbowałam być miła. Naprawdę. Teraz nie pamiętam szczegółów, wiem natomiast, że jesteś znakomitą biochemiczką. Tak się składa, że mój brat pracuje w laboratorium. Olek wspominał, że rozglądasz się za pracą. Mogłabym podpytać, czy nie potrzebują kogoś nowego do zespołu. Anita wydawała się być w porządku, lecz nie dla dziewczyny lekarza, którego była praktykantką, wyglądającą jak chodzące bóstwo. To znakomity pomysł, prawda, kochanie? Olek rozpowszechnił swój entuzjazm i dodał. Anito, chciałbym przedstawić cię mojemu dobremu znajomemu z Warszawy. Jest świetnym neurochirurgiem. Kochanie, przepraszam cię na chwilę. Olek razem z Anitą zniknęli gdzieś w tłumie gości. Jasne. Zostawcie mnie tu samą. Powiedziałam gdzieś w powietrze i wzięłam z tacy kolejną lampkę wina. Tym razem czerwonego. Oj, bidulka stoi sama? No tak, można było się tego spodziewać. Olek już zaczyna się tobą nudzić. Na horyzoncie ujrzałam ledwo idącą byłą, choć jeszcze nieformalnie żonę Olka. Matyldo, lepiej będzie jak odejdziesz. Nie mam ochoty przebywać w towarzystwie toksycznych starych bab. Nie łudź się. Olek i tak do mnie wróci. <laughs> To tylko kwestia czasu. Do ciebie i twojego kochanka? Nie ma już żadnego kochanka. Ale był i chyba to się liczy. Tak mało wiesz o życiu, jeszcze wiele musisz się nauczyć. Matylda odwróciła się na pięcie i już się miała oddalić, gdy jeszcze dodała. A, żeby było jasne, on już na pewno przespał się z tą śliczną praktykantką. <laughs> Choć bardzo długo nie dawałam się sprowokować, nie wytrzymałam presji ze strony moich rozchwianych i sztywnych jak druty emocji. Sprzedałam soczystego liścia w twarz tej jędzy na oczach wszystkich zgromadzonych gości. Już dawno powinnam była to zrobić. Skierowałam te słowa do Matyldy z olbrzymią satysfakcją w głosie. Promile tańczące sambę w mojej krwi biły mi brawo i usprawiedliwiały ten jakże niemoralny incydent. Odwróciłam się, by oddalić się od znokautowanej przeze mnie Matyldy, lecz ona poczuła nagle przypływ energii i wskoczyła na moje plecy, szarpiąc jednocześnie za włosy. Zrzuciłam ją z siebie i zaczęłam odpierać atak. Myślałam, że powyrywała mi wszystkie włosy, lecz na szczęście w dłoni trzymała tylko te sztuczne, doczepione.
Nagle z pomocą podbiegła praktykantka. Tym razem ona rzuciła się na plecy Matyldy i zaczęła ją lekko przyduszać, krzycząc. Ty stara wywłoko! Od samego początku robisz wszystko, by zniszczyć imprezę Olka! Wynocha stąd! Pomyślałam, że czasem warto mieć po swojej stronie praktykantki swoich mężczyzn. Zwłaszcza tak waleczne i oddane jak Anita. Matylda skapitulowała i z opuszczoną głową udała się do łazienki. Olek wypił naraz dwa drinki i robił dobrą minę do złej gry. Nie powiedział do mnie ani jednego słowa. Kiwał jedynie przecząco głową i zachęcał gości do dalszej zabawy. Roma, jeśli zrobiłam coś nie tak, to przepraszam, rzekła do mnie Anita, która poprawiała swoje poczochrane włosy. Nie masz mnie za co przepraszać. To ja powinnam tobie podziękować za pomoc w walce z tą parszywą żmiją. Nie mogłam postąpić inaczej. Musiałam zareagować. Dlaczego? Bo darzę cię dużą sympatią. Anita odgarnęła kosmyk moich włosów z twarzy. Wtedy do mnie dotarło, że nie muszę obawiać się jej współpracy z Olkiem. To raczej on powinien obawiać się mojej relacji z jego praktykantką, gdybym tylko gustowała w długonogich, seksownych studentkach medycyny.